Cześć, jesteśmy na stoku gromadzeń ze ski trenerką Asią. Asiu, powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby się dobrze rozgrzać przed zjazdem na nartach?
Cześć, witam serdecznie. Rozgrzewka to jest podstawa. Musimy rozgrzać wszystkie mięśnie i stawy. Nie ma możliwości, że wysiadamy z samochodu, zakładamy narty i od razu zjeżdżamy. Nawet jeśli nie ma takiej osoby jak ja, zróbcie to sami przy samochodzie czy przy wypożyczalni, w jakimkolwiek miejscu rozgrzejcie się, zróbcie parę przysiadów, zróbcie parę wymachów, wypadów, żeby po prostu zrobiło się cieplej. Musicie to poczuć, nawet do tego stopnia, że mięśnie zaczną trochę boleć i wtedy już jest rozgrzewka porządnie zrobiona.
Czasami nawet widzi się na stoku, że ludzie dopiero wjeżdżają na nartach i dopiero na samej górze się rozgrzewają. I co jest najważniejsze? Które mięśnie są najważniejsze?
Mhm. Oczywiście mięśnie, których używamy podczas jazdy na nartach, czyli głównie mięśnie nóg. Co prawda ludzie robią różne rzeczy na tych nartach, natomiast mięśnie czworogłowy, dwugłowy, mięśnie łydek są bardzo ważne. Nie.
Czyli pewnie jakieś przysiady.
Przysiady, wypady. Bardzo ważne jest, żeby zaangażować kolana. Tak? Stawy kolanowe to jest najważniejszy element tak naprawdę, obciążany przy zjeździe na nartach. Obowiązkowo musimy go rozgrzać.
Słuchajcie, jeżeli nie wiecie, jak to do końca zrobić, Asia jest tutaj przez cały weekend i co godzinę robi świetną rozgrzewkę, dosyć wymagającą, ale za to nie będziecie potem mieli zakwasów, mogę to potwierdzić. Dziękujemy bardzo.
Dzięki, zapraszam, hej.